I kontynuujemy podpunkt F. Tutaj mamy teraz najpierw liczbę całkowitą, siedemdziesiąt osiem, to nie jest ułamek, tylko liczba całkowita, plus dwie całe i trzy dziesiąte, to się równa. To dodajemy sobie najpierw liczby całkowite. To i tu jest moja liczba całkowita w ułamku, tak? Czyli nasze całości. siedemdziesiąt osiem plus dwa jest sto osiemdziesiąt. Piszę osiemdziesiąt, przecinek, a po przecinku zostaną tylko trójka, bo tutaj byłoby przecinek zero, prawda? Moglibyśmy sobie też tak to zapisać. Podpunkt G, pięć całych dodać dwie setne. No to nie byłoby na pewno siedem, to nie jest pięć plus dwa, tylko zobaczcie, jak tutaj mamy dwie cyfry po przecinku, tutaj też chcę mieć dwie cyfry po przecinku. Skoro ich nie ma, to sobie dopiszę, że to są nasze zera, czyli będzie sztucznie postawiony przecinek i sztucznie dopisane dwa zera. I teraz mogę dodawać całości do całości. Pięć plus zero to pięć, przecinek, zero, zero plus zero, dwa to zero, dwa, czyli pięć całych i dwie setne. Podpunkt H. Tutaj mamy dwanaście setnych. Dodajemy jedną setną. Tu się wszystko zgadza, więc po prostu wynik będzie trzynaście setnych, dwanaście plus jeden, prawda? I podpunkt I, ostatni, pięćdziesiąt sześć setnych, dodać jedną całą i dwie setne. I znowu całości razem, jeden, zero to jest jeden, przecinek, pięćdziesiąt sześć plus pi-, plus dwa to pięćdziesiąt osiem. I mamy odpowiedź, a Was proszę o zostawienie koniecznie łapki w górę pod tym filmikiem i widzimy się, słyszymy się w kolejnych odcinkach.